Witajcie, jestem nad swoją wodą. Trochę się obawiałem, że mogło przymarznąć, bo było minus osiem, ale na szczęście nie. Mam dwie wędeczki. Jedna jest na, e, jedna jest z żyłką, druga jest z plecionką, w razie czego jakby mi zamarzała. Także jedziemy, zobaczymy, może się coś uda. Siedzi szczupaczek w pierwszym rzucie. Ale pięknie. Ale pięknie wziął. Malutki, bo malutki. Ale pierwszy jest. Zaraz go wyciągniemy. Zobaczymy. O. Ale o, za czterdzieści. Ale jest. O, odpiął się ładnie. Nie będziemy go męczyć. Także wypuszczamy. Zobaczcie, jaki ładny. Żeby aby nie było klątwy pierwszego rzutu. Także jedziemy malutki do domu. Tylko na tych pomostach to. Dobra, może tak go wypuścimy. Będzie ładniej. Lepiej. O, no i ślicznie. Już jestem zadowolony. Zobaczcie. Jakieś łuski na pomoście są. Tylko co to? Wydra? Człowiek? Pewnie człowiek, bo to małe łuski, takie płciowe. Także klątwa pierwszej ryby z pierwszego rzutu się sprawdza. Od tamtej pory nic, ani jednego puknięcia, ani jednej rybki. W pierwszym rzucie szczupaczek czterdziestka się trafił. I koniec. Ale będziemy próbować, mamy jeszcze miesiąc.